Cześć, ja jestem Divioner, a to jest gra, no właśnie, Total War Rome 2 Empire Edition. No i tak, dawno mnie nie było w seriach z Total War. Dawno tak nie grałem. Nostalgią czasami zalatywały momenty, kiedy to odpalałem sobie Medievala, żeby zobaczyć, czy jeszcze będę w to grał. No i tak się zdarzyło, że Kadzirion Remix Kadzirius, którego serdecznie pozdrawiam, sprawił mi gifta. Gifta na Steamie w postaci właśnie Total War Rome 2. No i tak postanowiłem, że skoro już otrzymałem od niego, bo były te takie fajniejsze promocje, oczywiście o połowę tańsze jeszcze w UK, niżeli u nas, to mi się szkoda zrobiło, no i patrzę, gift jest na Steamie, także teraz <laughs> czuję się nieco zobowiązany do puszczenia z tego serii, ale póki co zagramy sobie prolog, gdyż jestem świeżonka w dwójce, a ponoć jest dużo inaczej niż na przykład w poprzednich odsłonach Total War'ów, także tutaj już troszeczkę prologu sobie przejdę, gdyż myślę, że z Kadzirą puścimy jakąś serię we dwójkę. Także tutaj jeszcze malutka taka ode mnie informacja, może nie tyle informacja, co prośba, czyli takie tak zwane żebranie o lajki. Otóż jeżeli materiały podobają Wam się, to oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału oraz wyrażania swojej opinii w postaci komentarzy i ocenienia materiału poprzez widoczne łapki. W ten oto sposób wiem, ile osób faktycznie ogląda moje materiały, a ile faktycznie osób ich nie ogląda, bo się komu nie podobają, bądź co bądź któreś z tych dwóch rzeczy. Także już nie przedłużając, włączmy sobie ten prolog. Czuję, że nieco dźwięki mam głośno i siebie nie słyszę, ale mniejsza. Komentarz będzie wyraźniejszy, mam nadzieję. Okej, także rozpocznijmy sobie prolog. Także to będzie typowy gameplay, jeszcze to nie jest wejście do serii, także to będzie typowy gameplay. Gameplay do czasu, aż nie ogarnę jeszcze tego Skyrima. Także rozpoczęcie prologu, proszę bardzo. Oblężenie Kapui.
Nona. A. Dobra, wojna z Saminium trwa kolejny rok. Minęły 3 tygodnie. A, już mogę tutaj puścić. Konsul z Romy. Dobra, Galia est omnis divisa in partes tres. Quarum uman in colun Belge alim Aquitani. To jest tu. Nie. Alim Aquitani tercem quins, tak, Aquitania. Tercem quins per lingua celte nostra Galli appellantur. Tutaj gdzieś tu. Nostra Galli appellantur. Ave Cezar morituri te salutant. Galia est omnis divisa in partes tres, czyli Galia jest podzielona na trzy części. Quarum uman in colun Belga aim Aquitami, czyli w jednej części są ci, którzy nazywają się Akwitanami. Nostra Celte ali Galli Appellantur. O, tutaj później Celtowie. I reszta, których nazywają ogólnie tymi. Dobra, nieważne. Jest to cytat z utworu Kaczmarskiego, oczywiście lekcja historii klasycznej, także dzisiaj sobie zobaczmy, jak ta historia klasyczna będzie wyglądało.
The beaten army of Consul Linus lies under siege in Capua. I, Gaius Fulvius Silanus, have hurried south with my meager command to aid the consul. Further reinforcements are expected from Rome. The city has been sighted. It is surrounded by the Samnites, a people native to the mountains of central Italy.
Roma,
The Samnites are sworn enemies of Rome.
Roma, Supra terrani.
Capua is in sight. Report!
O to kurde, ale wojsk jest dużo. Dobra, mamy taki swoisty prolog. Kurczę, czekajcie, czy ja mogę jeszcze grafikę zwiększyć? Czy to już jest, czy to mi... O, ale co to mi... Ekstremalna. Oczywiście. Nie, myślałem, że już nie mogę grafiki zwiększyć, ale jeszcze jest ekstremalna, także ekstremalną jakość. Gdzie kontynuuj bitwę. Pokażcie, jak to wygląda. Już jest ekstremalnie lepsza. Jest już o wiele lepsza, także tak, grupa... Kołpa na horyzoncie. Dlaczego? Oczywiście to jest oblężenie stolicy tego miasta. No i dobra, szczególnie szczegółowe mapy kampanii, jak również nowości i zmiany w świecie Total War Rome 2 znajdziesz w encyklopedii. Wciśnij F1 podczas gry, aby przejść na główną stronę encyklopedii. Okej. Ty mi tutaj prowadź mnie do walki.
Tribute Silanus, the Samnite army Massed on the hills around Capua. They are preparing an attack. See for yourself.
Ale kurde, ich jest tu sporo. To co, musimy dotrzeć chyba do miasta i je oblężyć, się obronić przed oblężeniem. A tu nie, tu są nasze wojska. Wojska miasta, tu są wojska wrogów, okej, dobra. Co tu mamy? Poruszę się D, W, A, dobra, to już tak. Zmień ustawienia kamery.
The Samnite siege engines fire on the city, weakening the will of the men within.
Zaraza.
If we can get to them, we can halt the bombardment, but they are well guarded.
Z, X. Trochę interfejsu. Przytrzymaj klawisz Shift, aby szybciej obracać kamerę. No i mamy chyba to. Okej, mamy to. Teraz jak powrócić do naszych jednostek? Dobra, jak to wycentrować? Dobra, cyk jest. I co to mamy? Przesuń kamerę na strategiczne miejsca. A, okej, dobra, tutaj jest. Cyk. Most.
The river crossings here have been destroyed by the defenders. May the gods be with them should the enemy attack.
Także nie ma odwrotu. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj.
The consul and his remaining forces have garrisoned the city. Laenas means to stop any assault at the river, but he's vastly outnumbered. I fear he will be overwhelmed.
Jeszcze w sumie jest tylko most tu prowadzi, ale i to jakiś cień jest szansy, że to się uda.
The Samnites prepare their attack on the hillside. Their numbers are too strong for us to consider an engagement. I have enough men to defend a grain store, not assault an army.
Tribute Silanus. The men are reporting sounds of a skirmish ahead of our position.
Nie ma mnie!
Some Romans in this village have been confronted by Samnites. They're outnumbered, but our troops can tip the balance.
Nigdy się nauczę, że jak są drzwi zamknięte, to mnie nie wołać.
Move out!
Co to nie mogę tak, dobra. Jest tutaj, co ja mam się tu przemieścić? Dobra, to idziemy w tę stronę, tak?
March!
A, kurde, rozstawiłem sobie. Dobra, tu się chyba jednostki połączą. A, tutaj coś, jakiś zwiat.
Our spotters suggest there are but 5 enemy units around the village. Look for their blue banners.
For Mars!
Mamy tutaj jakiś, nie, mamy sam piechotę. Dobra, jakiś bieg.
For Rome!
On me! Proud Romans all. We await the enemy.
Supra terra... A nie, czekajcie, teraz inny hymn. Legionów,
We're under missile fire.
Light of Roma.
Double time.
Dobra, jak to jest? Podświetl wszystkie. W szyku może kimś staniemy.
Stay in formation. March!
Słuchajcie. Dobra, bo tu moje jednostki dziś idą, tutaj jakieś szczury na wzgórzach stoją. Teraz się troszeczkę rozsierdziłem. Dobra.
In the name of Rome!
No marsz rzymski robić, a nie. Supra terra spondeon. Szarżować na nich.
Glory!
Co prawda idziemy bez szyku, ale dobra. To niby to w jakichś kwadratach. Czemu oni tak
Jupiter gives us strength. This is it. Draw swords, men. Charge!
Proud Romans all!
Say your piece.
Weźcie jakiś taki marsz, kurde.
Give Paulinus!
Zróbcie.
At the double! Advance at speed!
No.
Hastati, at your service!
Dobra. Tych damy tutaj.
Double time! At speed! Romans ready for duty!
Damy sobie szyk.
Quick march! At speed! Ready and waiting! The enemy must be routed.
Szarżować na nich.
Target their flanks or attack them from behind.
Dobra, no dwa oddziały tutaj rozstawiłem.
In the name of Rome!
Quick march! Orders!
Supra terra spondeon.
Move out!
Kurde, trzeba się w to nauczyć grać, bo
Double time! At the double!
tu łucznicy strzelają.
Sons of Mars! Hastati!
We await the enemy.
Kurde, żebym jakąś jazdę miał, to by było jeszcze coś.
Hastati! Sic Domine! Your orders? Back!
Speak quickly.
Back now! We await your command!
Dobra, ci niech tu ujdą jakoś tak. Luźny szyk.
Form loose formation!
Przed strzałami dobry, czy oni tam rzucają szczepami? Tak daleko rzucają szczepami? Tutaj mamy te... GD, dobra, on moi też próbują z tych.
The Samnite infantry is strong, but their men are no match for Roman soldiers.
Samnium shall fall.
Dobra, trzeba ich tutaj zaskoczyć. Weźcie ten szyk, rozciągnijcie.
Advance at speed!
Kwadrat.
Organize yourselves!
Ja no dobra, cofnijcie się z tym kwadratem, idźcie tu.
In the name of Rome!
Kurde, nie w tę stronę, w tę stronę.
Jupiter gives us strength.
Dobra, ci już biją ich. Ci nasi, ja tutaj elegancko. Dobra, rozbite oddziały. Tu z tym tutaj odwrót uniemożliwimy. O, ci stoją bez kitu. To jest piechota silna, ale nie może liczyć się, równa się z rzymskimi, tak. Trzymaj obrońców wioski przy życiu. No to jeszcze jeden oddział został tych tutaj.
In the name of Rome!
Kusi mnie ten obiad, ale jeszcze 8 minut muszę co najmniej przycisnąć. Cyknę sobie trochę.
That's the last of them. No more guarding grain stores. We are meant for this.
Kotlet mielony. Bingo z kartoflem. Nie śmiałbym
The slingers in the village are in our debt.
zaniechać takiego jadła.
Pledged their allegiance and have joined our ranks.
Bo procarze w wiosce mają... O kurde.
The Samnites move on Capua.
Nasierają, a to jakieś lekka piechota to tam. Siłą!
British to the last man! Capua must not fall!
Puściłbym Supra terra spondeon Liretia.
All right, men, listen up. We're up against it. The Samnites have moved to attack, and it's too late to attempt to cross to intercept them.
Nie wiem, jak to dać. Terra bionun paras patria nunc mens pender floren coś tam.
The enemy siege weapons are still close, but now the Samnites have left them relatively unguarded.
Machina bliźniacza wroga wciąż są uciążliwe, ale teraz Samnici zostawili je niemal bez ochrony.
Let us strike there.
Pora na nie uderzyć. Dobra. O, akurat patrzcie, złożyło się, wszystkie szyki mamy w tym. To idziemy przez nas.
For the gods!
Przez las idziemy i zobaczymy, jak nam się szybko uda przejść. Dobra. Wiecie, i przyszarżowali. Ci tutaj ładny szyk, zróbcie tutaj shield wall tu w tym miejscu. Kwadrat. Tutaj czworobok. Jeden. Tutaj wsparcie i z tyłu oszczepników. Dobra, jak tam nasza... To jest bardzo ciężka piechota. Dobra, bo my tutaj się zbili w kupę.
We await the enemy. Jupiter gives us strength.
Szybciej idźcie, przemieszczajcie się. Ja sobie tego mielonego cyknę jednak jeszcze. Żreć na odcinku. Jeszcze mi się nie przetrafiło.
Proud Romans all.
Pluję do nich.
This forest will cover our approach if we move with care.
No co tak daleko tymi oszczepami rzucaj?
The terrain is to our advantage.
A, procarze, dobra. No i te katapulty. Co to są, jak to się nazywa? Skorpiony chyba. A, balisty zwykłe, no dobra.
Men of Italy, quick march!
No dobra. Dobra, jakieś lekkie oddziały. O, mamy dwóch procarzy.
Ready for orders.
Oddziały procarzy to oni już tu korbią.
In service to Rome. Quick march! Follow me! Italian swordsmen!
Co to jest? Italijscy szermierze. Wypoczęty. Co to jest piechota do walki w zwarciu?
Melee infantry, ready! At the double! Spread out!
Szyruj, jakbyście gdzieś obrócili.
Italian swordsmen!
Orders!
Dobra. A to co jest? Italijscy szermierze od razu niech tu prują na tych. Biegiem, bo jak są szermierze, to chyba są szybcy. Dobra, da się to przyspieszyć trochę. O, proszę bardzo.
Silence in the ranks.
Dobra, a sprawdzam sobie, sprawdzam jak ten. Jak szyki mi się robią. O, to szczerze tu dłużej będzie. Ale tutaj to zostawię jacyś włóczników. To ci moi procarze będą w nich pruć.
Brave Romans to a man.
O, dobra, tak już rozumiem tę prędkość.
Our slingers can be placed upon the hill to rain fire upon the enemy below. Keep them out of the fray.
Destroy those siege weapons, men! For Capua!
Dobra, nawet ciężka piechota z tej strony uderza. Czworobok, czy jakoś, nie wiem. Jeszcze tu jakiś oddział został. Kurde, bo mi procarzy rozwalą. Wycofać się. Dobra, wycofać się procarze, uciekać. Tutaj ciężka piechota idzie. Dobra, bo tu machiny są już rozbite. Ciekawe, czy tymi kamieniami jeszcze swoich mogę trącić, bo tak to by trochę lipa była. Trafił swoich. Ciężka piechota to powinna sobie dać radę z lekką. Jak to wygląda?
Linus' defenses are Crumbling. The Samnites are crossing the river.
No to zbijcie w kupy, no nie umiecie po rzymsku zróbcie. Czworobok, cyk, cyk, wsparcie.
We cannot wait for reinforcements, men. We must act. You've all trained for this day. Now there is an enemy before us, and glory to be won. I may not be a general, but the gods honor me by allowing me to lead you on this day.
Dobra.
Now advance!
No a co te machiny mogę przejąć? Nie.
Mars aid us!
Melee infantry at your command.
Dobra.
I am ready. Say your piece.
To nie mogę tych machin przejąć tymi jednostkami, dobra.
Orders. Samnium shall fall.
Dobra, Roma. Victis.
Ready and waiting. In service to Rome. Form tight formation. Double time.
I see a shallow ford across the river, which will give us passage into the city.
Co to są?
Forwards!
A, to ja już prułem tutaj na nich, a muszę iść do miasta.
I am ready. Move out! On me!
Już chciałem tutaj żnąć na nich.
In the name of Rome!
Tam przyspieszcie się. Oni tam szybciej przejdą przez ten brud. Szybki marsz. Kurna, bo już tu biegną na mnie jakieś kojoty. Kawaleria. Tu. Dobra, częścią przejdę, ale tu ci rozwalam kawalerię.
Say your piece.
Jupiter gives us strength. Yours to command.
My się szybciej szli to.
Happy to serve. Advance at speed. Your orders.
Co też dowodzę całymi tymi? Nie. No dobra. A ci kawalerię to rozwalam, bo to włócznicy weszli.
We await the enemy.
The Samnites push towards the center.
Co to są?
If they capture the city, all will be lost.
No i tu jakoś biegną, ale to im ciężko idzie bardzo.
Tribunus.
Samnium shall fall.
Dobra, kawaleria została rozbita. Czemu oni tak dziwnie?
For Rome, at the double!
Dobra, to już piechota może uciekać. Zwykła. Kurwa, mać, nawet coś przyszło.
Jupiter gives us strength.
Break up!
Orders.
Weźcie się, przygrupujcie jakoś.
Attack, men! Your consul watches over you! Strike down the Samnite invaders!
Co to jest? Żołnierze oddziału unoszą tarczę nad głowami formacji.
Show them no mercy!
The Testudo! At the double!
The Samnites press further into Capua.
A, proszę bardzo.
They threaten the center.
Sons of Mars!
Dobra, udało mi się odeprzeć.
The siege weapons on the walls can repel them. See to it! Samnium shall fall.
Dobra, ci uciekają.
March!
Machiny na murach. I co, czym mam to obsadzić?
Field artillery!
Dobra. To najpierw tutaj, jaki zasięg to ma w ogóle. No nieduży.
Yours to command!
Dobra, procarze ustawię sobie na murach.
On watch! Proud Romans all!
Skoro już tutaj przybyli, to niech się rozstawią. No to zanim oni tam dobiegną, to im chyba...
Your orders!
Nie wiem, czekacie, nie, to przyspieszą się. To procarze.
Ready and waiting!
Commander!
Dobra, ci z tej strony mogą, możemy tutaj wzmocnić szyki.
Quick march! At speed! In the name of Rome!
I am ready. Proud Romans all.
No coś takiego sobie zróbmy, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dobra, przyspieszmy to, bo oni bardzo wolno idą. Ci to gdzie zapierdzielają? To tu na murach mieliście być. Dobra, pomóżmy im. To jest lekka piechota, tak? Szermierze. Szermierze. To tak z drugiej strony weźmy. Szyk. No dobra, okrążmy ich. Moi są na tych murach, czy trochę im się wspomóż? Dobra, wspomagamy. Użyj machiny wojennej rozstawionej na murach. No to użyjmy machiny wojennej. Tu niech pruje. To leci tam? To my tak przetnijmy. O, procarze, moi tu na mury. Kurde, weszli do miasta. Czekajcie. Tą armię tutaj. No ci przytrzymają chwilę. A ci to na ta arma, katapulta na tych, się, ta balista na tych murach to strzela coś? Tak trochę słabo, bym powiedział. Tu to stawi? Tam strzeli tak daleko? Chyba nie. Raczej wątpi mi się w to. Strzela to? Zobaczmy. Coś tu naciąga się.
Tribune, our allies begin to crumble. Hope is fading.
Dobra, idziemy te.
Keep fighting, men!
An Approaches. Tribune, I think the banners are Lucanian.
O, proszę bardzo.
Reinforcements! Our allies, Roman and Lucanian, rally to our aid! Take heart, men! The gods are with us!
Dobra, ja tutaj już odparłem ich trochę. Znaczy, kaleczę strasznie tę grę, nie wybaczcie mi.
We await the enemy.
Chyba nie poszło tak źle. Dobra, gdzie są ci? O, proszę bardzo, lecą kawaleria. Coś pięknego. Aż mi dreszcze przeszły. Gdzie to są? Equites. Wytrwaliśmy wystarczająco długo, myślę. Tutaj ci... O, ten dopiero załadował ten pocisk płonący, jeszcze nie trafił. Dobra. For Roma! Dobra, to jest ostatni jakiś lichy oddział został tych. Ja tu trzymam ich w mieście. Co tu mogę? Podświetl wszystkie. Dobra, to nie, co to jest? No, bo tak biją bez formacji, a to co? To jest też... Myślałem, to kawaleria po prostu ich przyszła. Dobra, to jest bitwa chyba została wygrana. Chociaż to mi oddział, kurde, klęknął strasznie. Ci walczą w formacji, a moi poszli tak, o, z dupens. Cyk, cyk, o proszę bardzo, tak teraz można się bić, tylko szkoda, że was mało zostało. O, ci tu stoją, ja im pomogłem. Ci tu stoją, gdzie są moje wojska w ogóle?
The Samnites make their retreat!
By the way, o, to są, dobra.
The day
Tribune Silanus, grave news.
Minimalne zwycięstwo. <laughs> No minimalne zwycięstwo. To z mojej strony trochę pyrrusowe, bym powiedział. Trochę tych jednostek mi jednak pomarło, no ale dobra. Ogólnie czy mogło być to lepiej zdecydowanie, no spójrzcie, jakie straty poniosłem ogromne, więc okej, dobra, zakończymy ten prolog. Także myślę, że z mojej strony to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten materiał, o ten prolog z Total War'a z dwójki, także jak już się nauczę w to grać lepiej, to oczywiście wypuścimy serię z Kadzirą, myślę, albo się będę uczył grać przy boku doświadczonego gracza Romki, także myślę, że Kadziry mnie tutaj naprostuje. Jest oczywiście dobrze. Trzymajcie się i strzała.